Ania i Marek poznali się na portalu My Dwoje, oboje szukając kogoś, kto podzielałby ich pasję do ochrony środowiska. Pierwsza ich rozmowa była przepełniona entuzjazmem, gdyż szybko odkryli, że nie tylko mają wspólne zainteresowania, ale także podobne wartości życiowe. Ich związek rozpoczął się od wspólnego projektu sprzątania lokalnego parku, który przekształcił się w regularne spotkania. Z czasem ich ekologiczne działania przerodziły się w coś więcej. Wspólne sadzenie drzew czy organizowanie warsztatów ekologicznych pozwoliło im nawiązać głębszą więź. Marek zapamiętał szczególnie pewien dzień, gdy po całym dniu ciężkiej pracy w parku Ania przytuliła go i powiedziała, że czuje, jakby już długo się znali. Ta chwila była dla obojga przełomowa. Dziś Ania i Marek nie tylko działają na rzecz środowiska, ale także wspólnie planują przyszłość. Ich historia pokazuje, że miłość może zrodzić się nawet z najmniejszych gestów i wspólnych działań. Jeśli chcesz usłyszeć więcej takich inspirujących opowieści, śledź nasz kanał i odwiedź My Dwoje. Podziel się swoimi doświadczeniami z randek online w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować, aby otrzymać specjalną ofertę na portalu.